Dzień dobry wszystkim. Miałem taką średnią przerwę, średnio długą od nagrywania. Trochę celowo, trochę niezamierzone to było, niezaplanowane. Tak się poukładało. Ale dzisiaj, zgodnie z obietnicą, że za każdym razem, kiedy będę wybierał się na nagrywanie, będę wspominał o tych takich najważniejszych według mnie czynnikach, które powinniśmy jako inwestorzy zachować i dbać o to, żeby je stosować, to wspomnę. Taki mały też dodatek do tego dorzucę, który właśnie zrodził się w mojej głowie podczas tej teraz niespełna dwutygodniowej przerwy od nagrywania. I mianowicie przypominam, że najważniejsze w inwestowaniu, jeśli ktoś chce zarabiać i myśli poważnie o tym, to jest konsekwencja, cierpliwość, długi termin, bo to jest klucz do sukcesu. I dorzucę do tego jeszcze jedną rzecz, tylko ta rzecz nie jest czymś dodatkowym, tylko to jest coś, co wspomaga i może wspomóc długi termin, wytrwanie w długim terminie na rynkach, a mianowicie robienie sobie świadomych najlepiej przerw od kontrolowania, zaglądania do wykresów. Ja tak właśnie z pełną premedytacją zrobiłem sobie przerwę teraz podczas tych 2 tygodni przerwy od nagrywania. Zrobiłem przerwę tygodniową na początek od zaglądania do wykresów. Nie wiem, czy wy też tak macie, to podzielcie się w komentarzach swoimi doświadczeniami i jak wy postępujecie w takich sytuacjach. No ja nie ukrywam, że kilka razy dziennie przeglądam sobie wykresy. Niekoniecznie tylko tych walorów, które mam zainwestowane, ale też innych, które mnie interesują mniej lub bardziej, ale jakiś jest to w jakimś kręgu mojego zainteresowania się one znajdują. I nieświadomie po jakimś czasie takiego zaglądania wywołuje to Najczęściej negatywne emocje, no bo co to daje w długim terminie? Patrzenie, co się dzieje kilka razy dziennie. No przecież będą wahania w sytuacjach większych jakichś wiadomości, jakichś tematów fundamentalnych, no to te ruchy będą większe. Przez większość czasu one są żadne. I powiem Wam, co może zabrzmi kontrowersyjnie, ale zwróćcie uwagę, czy też tak u Was nie jest, że kiedy dzieje się dużo i to niekoniecznie, że rośnie, ale też jak spada, a mamy akurat zainwestowane, żeby rosło, mówię tu o traderach na long, to gorsze jest to, kiedy się nic prawie nie dzieje. Kiedy jest nuda, stagnacja, no to jest, powiem Wam, wykańczające. Trochę sobie to mogę porównać do eksperymentów psychologicznych, psychiatrycznych. Nie przytoczę Wam dokładnie, kto to robił i czy coś takiego się na pewno wydarzyło, ale pamiętam, gdzieś to chyba wyczytałem, że był taki eksperyment, że ludzie się zgodzili na ochotnika, mieli wytrwać jakiś czas w takiej absolutnej ciszy, gdzieś schodzili do jakichś jaskiń, gdzie była absolutna cisza albo był pokój totalnie wygłuszony. Wiecie, jak są takie pokoje do nagrywania materiałów profesjonalnie, jakiejś muzyki, piosenek. To po jakimś krótkim czasie, ja już nie chcę mówić ile tam, kwestia chyba nawet godziny czy kilku godzin, to wywoływało halucynację, frustrację totalną. I trochę to właśnie przyrównuję do takiej sytuacji, kiedy nic się nie dzieje na rynku, a my po jakimś okresie inwestowania jesteśmy przyzwyczajeni do tego, do tej adrenaliny, dopaminy, kortyzolu, do tych różnych hormonów na poziomie wyższym niż standardowo i nagle zaczyna tego brakować. No to jest po prostu uzależnienie, nic innego. Jeśli u siebie widzicie takie objawy, że kiedy się nic nie dzieje, to was nosi. I najgorzej, jak ktoś w takich sytuacjach szuka sobie wrażeń i zaczyna inwestować w jakieś degeny, jak to się mówi popularnie, czy po prostu zaczyna się bawić w hazard już poza rynkiem, żeby dostarczyć sobie tych emocji, to warto wtedy świadomie zadziałać i sobie zrobić przerwę.
A jeśli ktoś beznamiętnie do takich sytuacji podchodzi, czy są ruchy jakieś większe góra-dół, czy stagnacja, konsolidacja, jak to się mówi, w jakimś wąskim przedziale, to i to jego nie rusza, tak jak powiedziałem, podchodzi beznamiętnie, to spoko, nic się nie dzieje i jest ok, mamy zdrowe podejście. Podzielcie się w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekawy waszych odczuć i waszych doświadczeń. No i właśnie, tak w krótkim filmie chciałem przypomnieć o tych trzech aspektach, okraszony tym jednym dodatkowym, czyli podsumuję. Pamiętajcie, konsekwencja, cierpliwość i długi termin. I to takie dodatkowe zadanie. Raz po raz warto zrobić sobie przerwę od wykresów, odpocząć, dać tym hormonom ustabilizować się na właściwym poziomie, żeby one wróciły do homeostazy i żebyśmy mieli zdrowe podejście, ale przede wszystkim ostatecznie, żebyśmy nie podejmowali po prostu złych decyzji, między innymi finansowych. Z tym Was zostawiam i życzę Wam udanego weekendu, bo to już w zasadzie kończymy piątek zawodowo. Także wszystkiego dobrego, na razie.